Dzień dobry Państwu, Jacek Balkan, to jest Motodziennik. Trochę po nowemu, serdecznie zapraszam na program, który mam nadzieję, że będzie ciekawy, na pewno będzie nieco dłuższy niż te wakacyjne odcinki, a dzisiejszy odcinek zaczynamy od przeszukania Otomoto w poszukiwaniu okazji. trzy litry biturbo i ponad czterysta benzynowych japońskich koni. Infiniti Q pięćdziesiąt w najmocniejszej wersji to auto specyficzne, ale bardzo, bardzo szybkie. pięć jeden do setki. Fabrycznie nowy egzemplarz kosztował w salonie nieco ponad dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych plus ewentualne dodatki. Ten wypatrzony przez nas wyceniono na sto cztery tysiące, a jest jak nowy, ma niecałe dziewięćset kilometrów przebiegu i jest z dwa tysiące szesnastego roku, choć pierwsza rejestracja to rok dwa tysiące siedemnasty. Okazja? Owszem, auto nie jest pewnie bezwypadkowe, ale jeśli jest dobrze i zgodnie ze sztuką naprawione, to da sporo radości. Kolejna propozycja jest już podobno bezszkodowa i jest równie interesująca, jeśli chodzi o osiągi i wrażenia z jazdy. To Ford Mustang z dwa tysiące siedemnastego roku, czyli aktualny model z pięciolitrowym V osiem pod maską o mocy czterystu pięćdziesięciu koni, sześć tysięcy przebiegu, skrzynia manualna, cena to sto trzydzieści dziewięć tysięcy złotych do negocjacji. Nowe auto w podobnej specyfikacji kosztuje w salonie nieco ponad dwieście tysięcy złotych. Zejdźmy na ziemię. Za trzydzieści tysięcy dziewięćset złotych wypatrzyliśmy taką oto Fiestę z dwa tysiące szesnastego roku z motorem jeden pięć diesel o mocy siedemdziesięciu pięciu koni i z minimalnym przebiegiem niespełna czterech tysięcy kilometrów. To import, więc wymaga weryfikacji, jeśli chodzi o ewentualne szkody. Tak samo jak nasza ostatnia dziś propozycja, Fiat Panda trzeciej generacji. Trochę niedocenione, zwłaszcza w Polsce auto, bardzo dobre na miasto, ale i w trasie radzące sobie nie zgorzej. Ta sztuka jest praktycznie nowa, ma pięć tysięcy kilometrów przebiegu, dwa lata i silnik jeden dwa pod maską, oczywiście benzynowy. Ma też wszystko to, co niezbędne, czyli elektrykę, zestaw głośno mówiący i klimatyzację. Kolejna porcja okazji z Otomoto już za tydzień. Linki do ogłoszeń, które wykorzystaliśmy w materiale, znajdą Państwo w opisie filmu. A teraz zapraszam na spotkanie z samochodem tygodnia. Niedługo trafi do sprzedaży ósma generacja Volkswagena Golfa, jednego z najpopularniejszych kompaktowych samochodów na świecie. Ale dziś przyjrzymy się drugiej generacji. Produkowano ją przez dziesięć lat, od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku, w dwóch wersjach nadwozia, jako trzy- i pięciodrzwiowy hatchback. Dziś byłoby to auto z segmentu B. Ma cztery metry długości, mniej więcej tyle co Polo, waży około tony. A jak jeździ? Czy nadaje się do codziennej eksploatacji? Czy może jest to już konstrukcja zbyt archaiczna, niezbyt do dzisiejszego pośpiesznego życia dostosowana? Czy może jest to auto z potencjałem na ciekawego zabytka, na razie youngtimera? Nie sprzyja temu na pewno popularność samochodu, fakt, że wyprodukowano ponad sześć milionów egzemplarzy, ale z drugiej strony takich ładnych, z niewielkim przebiegiem, w dobrym stanie zostało niewiele. A to jeden z nich. Auto z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku ma pod maską silnik jeden sześć benzynowy o mocy siedemdziesięciu pięciu koni i automatyczną skrzynię. Przebieg to zaledwie nieco ponad osiemdziesiąt tysięcy kilometrów. Auto zostało odkupione od spadkobierców pierwszego właściciela w Niemczech i wystawione do sprzedania u nas za dwanaście dziewięćset złotych. Ofertę zresztą już Państwu pokazywaliśmy w ramach okazji tygodnia. Auto jest bezwypadkowe, choć prawy bok jest po lekkiej przecierce i ma drugą warstwę lakieru. Samochód nie jest ocynkowany, wbrew temu co niektórzy sądzą, a przedział cenowy na polskim rynku to od dwóch tysięcy za coś, co jeździ, dwóch, trzech tysięcy za auto z legalnie zdobytym przeglądem, dwadzieścia tysięcy trzeba dać za ładne G T I, górna granica to okolice czterdziestu tysięcy za auto wyremontowane albo z limitowanej serii. Nasz egzemplarz wyceniono dla przypomnienia na dwanaście tysięcy dziewięćset złotych. A jak się nim jeździ?
To nie jest najsłabsza wersja, to jest silnik jeden sześć, jak w każdym samochodzie z tamtych lat z automatyczną trzybiegową skrzynią. A w ogóle nie czuć tych koni, które tutaj są, to znaczy wciskamy gaz i auto oczywiście się troszeczkę rozpędza, dość szybko zmienia bieg na drugi, dość szybko zmienia bieg na trzeci, obrotomierza brak. Ale jestem sobie w stanie wyobrazić te lata osiemdziesiąte i tę naszą siermiężną motoryzację, uchowaj syreny, ale też polonezy czy duże Fiaty, które nie miały wspomagania, miały dużo gorsze hamulce niż w tym samochodzie, były takie toporne. A ten samochód od konstrukcji współczesnej, dzisiejszej, od jakiegoś małego, taniego auta, od Fiata Panda, od Fiata pięćset, no naprawdę nie różni się tak bardzo, jak wynikałoby z metryki. Mamy Golfa siódmego, zaraz będzie Golf ósmy, to jest Golf drugi. I tym się naprawdę w miarę normalnie jeździ. No co nam, klimatyzacji nam brakuje? Czterobiegowej skrzyni nam brakuje, a reszta jeździ. A te osiemdziesiąt trzy tysiące przebiegu wydaje mi się absolutnie wiarygodne i trudne do, trudne, trudne do podważenia. Zresztą w środku ten samochód wygląda praktycznie jak nowy. No i teraz pytanie, czy ten samochód należałoby traktować jako coś, co można wykorzystywać do codziennej jazdy? Podejrzewam, że tak, trochę szkoda, ale z drugiej strony, czy faktycznie szkoda, czy to nie jest tak, że kilka drobnych inwestycji i z samochodu, który ma już te trzydzieści lat, robi nam się samochód, który pojeździ kilka kolejnych i to bez większych problemów? A to już jest dylemat kogoś, kto na ten konkretny egzemplarz się skusi. Ale jak to mówią, będzie pan zadowolony, albo pani. Jeśli mają Państwo jakiś ciekawy samochód, samochód, za którym oglądają się ludzie na ulicy i chcieliby Państwo zobaczyć ten samochód w Motodzienniku i mieszkają Państwo najlepiej gdzieś w okolicach Warszawy, to bardzo uprzejmie poprosimy o kontakt. Nasz adres mailowy jest pod koniec programu na planszy. A teraz przechodzimy do najnowszych motoryzacyjnych informacji ze świata i z Polski.
A zaczynamy od pick-upów. W Stanach Zjednoczonych to samochód uniwersalny, często pierwszy, jedyny wybór. A auta te dostępne są w wielu rozmiarach, od europejskich, najmniejszych, po ogromne, na bliźniaczych kołach na tylnej osi. Na naszym kontynencie pick-upy ze względu na węższe drogi, droższe paliwo i popularność małych furgonetek typu Kangoo czy Berlingo nie cieszą się tak ogromną popularnością, ale są w ofercie i każdego roku znajdują nabywców. Również w Polsce. W dwa tysiące osiemnastym roku sprzedano na polskim rynku prawie trzy tysiące czterysta fabrycznie nowych egzemplarzy.
Najwięcej Fordów Rangerów, ponad dziewięćset, na miejscu drugim Toyota Hilux, ponad siedemset, potem Volkswagen Amarok, prawie pięćset sztuk. W ogonie jest między innymi SsangYong Musso. Jeździliśmy nim ostatnio, jest super, bardzo fajnie wykończony, przyjemnie jeżdżący, ale mimo wielu zalet zainteresował zaledwie dziesięciu klientów, a i tak pewnie połowa z nich to dealerzy. Najtańsze egzemplarze kosztują około stu tysięcy złotych z automatem i napędem na cztery koła oraz dłuższą paką sto trzydzieści tysięcy, ale jest coś tańszego. Fabrycznie nowego pick-upa możemy kupić już za osiemdziesiąt dwa tysiące złotych. Będzie to uaz Profi. Importem tych produkowanych w Rosji pojazdów terenowo-rolniczych zajmuje się firma z Wielkopolski. W zeszłym roku sprzedali cztery. Oczywiście za osiemdziesiąt dwa tysiące dostaniemy podstawową wersję, bez klimy i z napędem na tył. Dwudrzwiowa kabina i goła rama pod zabudowę. Topowa odmiana to wydatek stu trzydziestu tysięcy złotych, czyli sporo wbrew pozorom. Nie jest to auto tak tanie, jak polski klient, głównie rolnik szukający następcy Tarpana, by oczekiwał. Do tego tylko roczna gwarancja, no i legendarna rosyjska jakość i solidność, z którą różnie bywało. Ciekawostka, to jeden z naprawdę nielicznych benzynowych pick-upów na polskim rynku. Jedyny dostępny silnik ma pojemność dwa siedem i sto pięćdziesiąt koni i spełnia normy Euro sześć, ale ekonomiczny to on nie jest. Zostańmy jeszcze na moment na polskim rynku. Można już zamówić Teslę w Polsce, można ją też serwisować. Niedawno w Warszawie uruchomiony został pierwszy fabryczny punkt. Szkoda tylko, że ceny podane są w euro i netto. Najtańszy model, trójka z zasięgiem czterystu dziewięciu kilometrów, bez autonomicznej jazdy i z najsłabszymi osiągami pięć sześć do setki, to wydatek mniej więcej dwieście dziesięć tysięcy złotych brutto plus dodatki, ale lista nie jest zbyt długa i coś czujemy, że to się będzie sprzedawało. Tylko poprosimy ceny w złotówkach. Obca waluta jest zabiegiem po prostu niegrzecznym i świadczącym o braku szacunku do kraju, do klientów. P L N poprosimy, Subaru to samo. A przy okazji Tesli, niewykluczone, że auta te będą produkowane już niedługo nie tylko w Stanach, nie tylko w Chinach, ale również w Europie. Firma rozgląda się za odpowiednim miejscem w pobliżu niemiecko-francuskiej granicy. Według dziennika Rheinische Post pierwsze lokalizacje zostały już przez przedstawicieli Tesli wybrane i obejrzane. Nieoczekiwanie największą konkurencją dla Tesli został, przynajmniej w Europie, Hyundai. Ma w ofercie Ioniqa. Wersja po liftingu na jednym ładowaniu przejeżdża ponad trzysta dziesięć kilometrów i ma sto trzydzieści sześć koni. Cena to okolice stu sześćdziesięciu tysięcy złotych, ale z bardzo bogatym wyposażeniem. Ma też elektryczną Konę, którą to, tą droższą za sto dziewięćdziesiąt tysięcy, można przejechać nawet ponad pięćset kilometrów na jednym ładowaniu. Dziś chcemy Państwu pokazać jeszcze jedną nowość, długo wyczekiwaną, Land Rovera Defendera. To, co do niedawna było w sprzedaży, można nazwać wersją rozwojową projektu z początku lat osiemdziesiątych. Nowe auto będzie wyglądało tak. Udało się je sfotografować na planie najnowszego filmu o przygodach Jamesa Bonda na rosyjskich tablicach rejestracyjnych. Przy okazji Ford Ka, Ford Mondeo przed kilku laty również w ten sposób wypłynęły, ale to już prehistoria. Za tydzień zaczynają się targi motoryzacyjne we Frankfurcie, więc jeżeli dzisiaj w tej części informacyjnej było trochę nudnawo, to za tydzień na pewno się to zmieni. A teraz zapraszam Państwa na nasz kącik historyczny.
Polonez to przez wielu mających z nim do czynienia na co dzień kloc. Za ciężki, ze słabym zawieszeniem, kiepskimi hamulcami, mało trwały i źle zaprojektowany. Spory, ale większy na zewnątrz podczas parkowania niż w kabinie, gdy próbujemy pojechać na wakacje. Ale za to nasz polski, więc chciał nie chciał, choćby z tego powodu trzeba od czasu do czasu przypomnieć jego historię, zwłaszcza że znajdziemy w niej mnóstwo interesujących momentów. Wszystko zaczyna się w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym, kiedy to na podstawie włoskiego projektu powstaje prototyp następcy Fiata sto dwadzieścia pięć. Trzydrzwiowy, pięciodrzwiowy, bo takie rozwiązanie wydaje się bardziej modne, bardziej praktyczne i przyszłościowe niż sedan. Do F S O trafiają trzy projekty samochodu pięciodrzwiowego, trzydrzwiowego tańszego i trzydrzwiowego droższego. Dziś powiedzielibyśmy premium, czyli coupé. Wszystkie dostosowane do podwozia i silnika modelu sto dwadzieścia pięć, ale z zupełnie innym wnętrzem. Hipotez i teorii dotyczących historii Poloneza jest wiele. Niestety wiele z nich to powielane przez lata, obrastające anegdotami i zasłyszanymi gdzieś bzdurami. Pewne źródła, jak automobilista i pracujący dla niego autorzy, przekonują, że Polonez to porzucony przez Włochów projekt Fiata oznaczonego kodem sto trzydzieści siedem, następcy modelu sto trzydzieści dwa. Produkcja Poloneza na warszawskim Żeraniu rusza w maju tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku. Już jesienią, zaledwie kilka miesięcy później, ma miejsce kluczowy z naszego punktu widzenia przełom. Auto trafia na rynek brytyjski, gdzie wbrew pozorom nie stanowi egzotycznej ciekawostki. Od roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego piątego sprzedawany jest tam polski Fiat sto dwadzieścia pięć, a Polonez ma być nie tyle jego następcą, co raczej uzupełnieniem oferty o samochód większy, bardziej luksusowy i bardziej komfortowy. Jak potoczyły się losy Fiata sto dwadzieścia pięć i Poloneza na rynku brytyjskim? O tym opowiem Państwu za tydzień, a teraz zapraszam na nasz motodziennikowy ranking, w którym postaramy się znaleźć ładne, czyli sprawne technicznie, nieprzerdzewiałe, z legalnym przeglądem technicznym auto do pięciu tysięcy złotych, nie generujące przesadnych kosztów podczas napraw i eksploatacji i jednocześnie zabytkowe, tak by zasmakować tego, czym była motoryzacja w latach siedemdziesiątych lub osiemdziesiątych, ale bez tego całego kolekcjonerstwa, koneserstwa i przepłacania za części. Od czego zaczniemy? Od Renault pięć drugiej generacji. To fajne miejskie auto poprzednich Clio o zaskakująco dobrych właściwościach jezdnych. Produkcja trwała od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku. Dostępny był silnik diesla jeden sześć o mocy pięćdziesięciu pięciu koni oraz kilka benzynowych do wyboru od jeden zero do jeden siedem, przy czym tylko ten ostatni był na wtrysku, reszta to gaźnik, nawet odmiany turbo. Najbardziej pożądane, szybkie, ale nie w tym budżecie. pięć tysięcy wystarczy na piękny egzemplarz z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku. jeden cztery, sześćdziesiąt koni, piękna tapicerka i lakier, podobno do jazdy. Kolejna propozycja to Volvo czterysta osiemdziesiąt. To bardzo ciekawa konstrukcja, zgrabna, o bardzo dobrych właściwościach jezdnych. Auto produkowano od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego
Do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku, wyłącznie z benzynowymi silnikami wolnossącymi jeden siedem lub dwa zero albo turbo jeden siedem. Turbo brzmi fajnie, ale ważniejszy powinien być stan auta. Najważniejsza jest oczywiście blacharka i lampy z tyłu. Nowe są nie do zdobycia za żadne pieniądze, a stare utleniają się, blakną i pękają. Ten typ tak ma. Kolejna propozycja to Saab dziewięćset nowej generacji. Na Krokodyla pięć tysięcy to za mało, choć zdarzają się takie oferty, ale dwójkę kupimy. Trzeba pamiętać, że nie ma się co napinać na najmocniejsze wersje silnikowe, bo zawsze, zawsze wymagają dużo większych nakładów finansowych, a osiągnięcie satysfakcjonującego stanu technicznego jest czasem niemożliwe albo bezsensowne z ekonomicznego punktu widzenia. Zwykła dwulitrowa benzyna i sto trzydzieści koni też dadzą sporo frajdy. Na miejscu drugim naszego zestawienia najtańszych klasyków Fiat Panda pierwszej generacji. Do pięciu tysięcy bez problemu znajdziemy ładny egzemplarz. I znowu wszyscy się napinają na cztery na cztery, choć pali więcej i z racji użytkowego charakteru często te auta są w kiepskim stanie, a zwykłą siedemset pięćdziesiątkę z dziewięćdziesiątego pierwszego roku z ładnym wnętrzem i otwieranym dachem spokojnie za pięć tysięcy kupimy. Pobawimy się rok, dwa i za tyle samo, może nawet trochę więcej sprzedamy. Na koniec na miejscu pierwszym Peugeot dwieście pięć. Nie G T I, bo to nie ten budżet. Najlepiej wersję benzynową, trzydrzwiową, koniecznie z ładnym wnętrzem i ładnym lakierem. Wbrew pozorom nie są to wygórowane wymagania, choć najłatwiej o dwieście pięć w stanie średnim. Brzydkie, ale jeżdżące. Jednak ich realna wartość powinna być wyceniana zgodnie z aktualnym cennikiem w miejscu, w którym skupowane są surowce wtórne.
Na rynku jest cała masa samochodów nazywanych klasykami, zabytkami albo youngtimerami, które są w stanie złym albo bardzo złym. Kosztują grosze, ale nie nadają się do odbudowy, dlatego że jest ona ekonomicznie nieuzasadniona, bo auto w dobrym stanie jest w miarę tanie, a w takim w złym stanie trzeba zrobić i blacharkę, i lakier, i mechanikę, i jeszcze tapicerkę. Jest to po prostu absolutnie nieopłacalne i bez sensu. No ale tak się dzieje na całym świecie. A teraz sprawdzimy sobie przed zakupem jakieś auto.
Preferencje klientów chodzą stadami, stąd niespecjalnie dziwna była sytuacja z połowy sierpnia, kiedy to w ciągu kilku dni dla czterech różnych osób obejrzałem pięć różnych egzemplarzy tego samego auta. Opla Astry przedostatniej generacji, czyli Jotki. Wszystkie auta miały ten sam silnik jeden cztery turbo i fabryczną instalację gazową. Były z polskiej dystrybucji, miały od trzydziestu do osiemdziesięciu tysięcy przebiegu i z pięciu tylko dwa były bezszkodowe i bezwypadkowe. Dwa po drobnych, niezatajanych na szczęście szkodach, a ten egzemplarz, świetnie się zapowiadający, nieco się rozminął. Auto jest z dwa tysiące siedemnastego roku, ma trzydzieści osiem tysięcy przebiegu i na dzień dobry widać, że było bite. Proszę zwrócić uwagę na otarcia na błotniku. Nie sposób je zrobić podczas normalnej eksploatacji. Tego typu ślady powstają, gdy maska spotyka się z błotnikiem w trakcie kolizji. Idziemy dalej. Zderzak odstaje, był ściągany i ślizgi już go zbyt dobrze nie trzymają. Tu wyraźnie widać różnicę w odcieniu, na żywo też jest zauważalna. Ślady demontażu są też z tyłu. Otwieramy maskę i oglądamy końcówkę podłużnicy. Astra jest wrednie skonstruowana, ma przedni pas zgrzewany, a nie przykręcany, ale dzięki temu każda naprawa wymaga fachowca, a nie tylko lewarka i młotka. Tutaj widać wyraźnie ślady prostowania. To nie powinno tak wyglądać. A tu dla porównania inny egzemplarz bezwypadkowy. Tak to powinno wyglądać.
Obudowa kierownicy rozpinana. Pas zgodny niestety z datą produkcji auta, prawdopodobnie regenerowany, bo ta obudowa kierownicy wskazuje na to, że prawdopodobnie strzeliła poduszka kierowcy. Na koniec jeszcze pomiary miernikiem. Zaczynamy od tylnego błotnika z lewej strony i miernik przestaje pokazywać cokolwiek. Chwila niepewności, ale w końcu udało się znaleźć taki fragment, na którym było mniej niż dwa milimetry szpachli, bo na tym kończy się zakres pomiaru. Pewnie zauważyli Państwo, że ostatnio chętniej pokazywałem Państwu takie pozytywne przykłady e, sprawdzeń samochodów, które kończyły się zakupem, ale myślę, że trzeba sobie to wymieszać i podawać i pozytywne, i negatywne przykłady, zwłaszcza że z tych drugich można się najwięcej nauczyć. E, Teraz zapraszam Państwa na ostatnią część naszego programu, która również bardzo Państwa interesuje. To jest sprawdzenie samochodu pod kątem ocynku. Dwie Toyoty mamy dla Państwa. Najpierw Yaris drugiej generacji. To auto nie jest ocynkowane. Sprawdzamy na dachu, na błotniku, na drzwiach, na progu. Czujnik nigdzie nie reaguje. To może nowsza Avensis dwa tysiące piętnasty rok, Salon Polska? To samo. Auto nie jest ocynkowane jak większość aut japońskich czy koreańskich. Mamy też najnowszą Toyotę Camry, również nie jest ocynkowana.
No i cóż, to wszystko na dziś. Bardzo uprzejmie Państwu dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek nie był za długi, bo wiedzą Państwo, to tak, wszyscy chcą długo, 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 ale może się okazać, że to jest po prostu niestrawne. No i wtedy może rozbijemy to na dwa odcinki w ciągu tygodnia. Zobaczymy. Czekam na komentarze. Kłaniam się pięknie i do zobaczenia już za tydzień.